Eureka! The Colonel's had another breakthrough!
K F C, K F C, atak!
Johnny on the beat.
K F C, K F C, K F C, atak! K F C, K F C, K F C, atak!
On the other patron, now on the floor.
K F C, K F C, K F C, atak! K F C, K F C, K F C, atak! Green Grenade, lubię wpierdalać. Szykuj się, robię K F C atak. Jestem głodny, jestem wkurwiony. Grube mięso, nie jakieś melony. Biorę duże frytki, bo chce mi się jeść. Jednym mym obiadem byś wykarmił całą wieś. Daję radę, choć wpierdalam ze czterech. Pozwalam sobie na to, bo biorę gruby Celest. Gdy w K F C słyszą, że przychodzę, biorą broń. dwa zero jeden cztery, wpierdolę go! I to nie jest tylko puste gadanie. Wkurwiam się, gdy nie mają kurczaków na stanie. Jem tam śniadanie, jem tam obiad, jem kolację. Jestem tam ciągle, bym mógł spędzić tam wakacje.
Decides to step in and help even the
Gruby grubas, dobrze to wiesz. Twoja dupa daje mi jeść. K F C, K F C, K F C, atak! K F C, K F C, K F C, atak! K F C, K F C, K F C, atak! K F C, K F C, K F C, atak! Lubię wpierdalać, dobrze o tym wiesz. Moja praca to jeść, jeść, jeść. Nie oszczędzam, bo po chuj oszczędzać. K F C, a nie jakaś kurwa nędza. Jestem głodny, rozpoczynam akcję. K F C atak, wkurwiony już na starcie. Grube steki, a nie jakieś kanapeczki. Z moich kanapek wypierdalam sałateczki. Wingsy, rapsy, longery, K F C. Chuj mnie obchodzi, co jest w środku, chcę tylko zapchać ryj. Lepiej by było, jakbyś puścił mnie w kolejce. Inaczej siłą zdobędę sobie miejsce.
K F C atak to napad na podłogę wszyscy. Mikrofon to broń, ładuje pociski. I lepiej, żebyś powiedział mi smacznego. Wyciągam broń, to nie wróży nic dobrego.
Kominiarę.
Yeah.
Bro, ja nie wiem, gdzie jechać. Zocha!
Europe.